Witajcie kochani, na dzisiejszy strapik przygotowałam zdrapeczki. Test z kolejnej miejscowości, z miejscowości Ełk. Zakupiłam złoty los, dolarka, różowe złoto, kocham zdrapki, szczęśliwe linie, pensję i super siódemkę. Mój wkład to jest 32 zł. Dzisiaj przetestujemy, tak jak przed chwilą wspomniałam, zdrapeczki z miejscowości Ełk. A chyba prawie każdy wie, gdzie jest Ełk, ale powiem, że to jest na województwie warmińsko-mazurskim. No to zapraszam wszystkich do oglądania. Szukamy tutaj siódemeczki i wspomnę na początku, że pani wybierała te zdrapki. Mówiłam, jakie tam pani ma tam za 2 złote, za 10, za 3, za 5. No to jak jedno miała w łapce, takie wzięłam po prostu. Nie wybradzałam. Kurczę, to światło tak dziwnie pada. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Szósteczkę mamy, czwóreczkę, dziewiąteczkę, dwójeczkę. O, mamy siódemkę, super, super. Zdrapeczka z numerem 72. Ósemeczka, piąteczka. I co my tu mamy? No, 2 złote na początku. Na pomnożenie już coś tam wpadło. P, P, P. Wszystko się zgadza. Pensyjka. I przejdziemy do tych większych zdrapeczek. 24, szukamy 29 albo dwa razy napisu pensja. 93 numerek zdrapeczki. No, oboczka mamy na pierwszy rzut oka. No niestety, szósteczka, pierwszy napis pensja, trzydziestka, kolejny obok, czternasteczka, no i co my tu mamy? 27, no niestety, raczej nic nie pominęłam, po R chyba to jest dla 800 zł, o ile się nie mylę, no RC. No szczęśliwe linie z wami to zdrapania całe zostawiłam, bo nie zdążyłam nic tutaj podrapać w tym Ełku. No, korona. Jak się jest, to już korzystam, jeżeli mam taką możliwość i tam nikt z tych osób nie widzi, że kupuję te zdrapeczki, no to biorę, czemu nie, korzystam z chwili nieobecności i już. Klucze, no nie ma, my nigdzie. No śliweczka gdzieś powinna być, no nie. Ale no nie jest lotto, bo lata wigle, no. Coraz trudniej jest wygrać cokolwiek. Jabłuszko. No dobra, kolejny symbolek to krabik, takie zwierzątko fajne, o. Krabika jeszcze tutaj drugiego znajdziemy. No. Ananasik. Zobaczymy, czy będziemy mieli linię. Tam najważniejsze jest zabawa, że testujemy z innej miejscowości, tak jak wspominałem wcześniej na którymś filmiku, już nie pamiętam na którym, że się liczy dla mnie zabawa i jest ekscytacja dla mnie, że testuję z innej miejscowości. Serduszko zaznaczamy. I ja już tutaj nie widzę serduszka.
Księżyc. To tutaj mamy księżyc i tu. No i nigdzie indziej. Woreczek. No to już tutaj mamy woreczek. W tej linii. No i nigdzie więcej. No i dalej pod spodem mamy słoneczko i podkowę. Słoneczko tutaj, podkowa tutaj. Podkowy słoneczka i tutaj nie ma. No i to wszystko. Słoniczka ja nigdzie nie widzę. Wy również zapewne. Cytrynka. To tutaj jest cytrynka. Ale na razie nie przyczynia się. I jeszcze tutaj nie przyczynia się do utworzenia żadnej linii. Oj, oj, oj. Pik i pomarańcz. Pik, pik. Nie ma. A pomarańczka jest. Oczywiście, ale jeszcze nie ma linii. Gruszencja. Patrzymy, czy jest gruszeczka. No jest. Ale na razie linii nie tworzy. A, pik był tutaj, sorry, moje gapiostwo. I jeszcze tutaj podkowa. Ajajaj. Muszę poćwiczyć swoją spostrzegawczość jednak. No, tęcza. Tutaj mamy tęczę. I nigdzie więcej. No. Wisienki, bananik. Bananik tutaj mamy. A wisienek ja nie widzę. No, jeszcze trzy ostatnie symbole. Kwiatuszek, garnuszek. Garnuszek tu, sru. Kwiatuszek tutaj. Czekajcie, czy to linia się utworzyła? Ja zobaczę, bo ja normalnie jestem bardzo ślepa. Oj. Kwiatuszek tu. Krabik, o. Garnuszek, kurde, tutaj. I tęcza tu. To trapię, żeby było wiadomo, że to kursapiał tęcza. No dobra. No i ostatni symbol kości, ale mamy linię i patrzymy, co tutaj. No zwrocik, zobaczymy, czy to literki kontrolne potwierdzają. DD. Oczywiście linia o tu ło. No to 5 złotych mamy na 7 wydrapanych. No to weźmiemy teraz różowe złoto. No to patrzymy, co my tu możemy takiego wydrapać. 19, 16, 14, 34. To strapeczka z numerem 26. No dobra. 24, już myślałam, że to 14. 28. <coughs> Sorki. 30. 32. 45.
No, zdrapeczki niech się bardziej postarają. 27, 22, 39, 11. I ostatnia liczba 31. Gdzie te kursapią kontrolne F, F, J. Zdrapeczka pusta, no niestety. Dwie przegrane, dwie wygrane, chociaż ze zwrotami, ale wygrane. No to mamy tutaj dolarka z numerem 31. No to szukamy albo woreczka, albo trójcy, albo osiemnachy, albo też 34, ale też może być 22. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No na razie wychodzi 25, którego w ogóle nie mamy. 13 nic nam nie daje. 27 tak samo. No 23 oboczek. Nieciekawie to wygląda. Kolejny oboczek, dwójeczka. Czekajcie, 18 jest. Super, super się cieszymy. 35 oboczek, 31 oboczek, dziewiątka nie mamy, 19 oboczek. Ale no powiem, że nie chcę przechwalać, ale pani z kolektury miała, no nawet dobrą rękę. Patrzymy, co tu mamy. No, pomimo, że to zwrociki same, czyli tutaj mam 5 złotych, kochani, to i tak jest na razie w porządku CC. Ja uważam, że jest na razie w porządku. No to więc przejdziemy do Kocham Zdrapki z numerem 35. Szukamy serca albo dziewiątki, trzynastki, dziewiętnachy, tyle ile mam lat, i czwóreczki. No dobra, 25, 32, szósteczka, 26, 29, no, 34, 21, 11, osiemnastki wcześniej szukaliśmy, szesnastka, no i ostatni paseczek to jedynka, 33, 23, 12 obok i co my tu będziemy mieć? Jak myślicie, wygrana będzie czy też nie? No, 22. No to patrzymy. Kontrolne EU. No niestety 3 wygrane, 3 przegrane. No to ostatnia szansa w złotym losie. Szukamy 31, 32, 37 albo sztapeczki. Zdrapka ostatnia z paczki, 25.
Dziewiątki albo 35. Ciekawe liczby. 29, 25, osiemnastki szukamy, 34, oboczek, jedyneczki nie szukamy, tutaj dalej nic nie ma. No, trudno tutaj na liczbę natrafić, jest 23, siódemka, 45, 26, ósemeczka, oboczek, no dalej szukamy, 43, 33, oboczek, nie poddajemy się, szukamy dalej w zaparte, 38, 36, kolejny obok, ajajajaj, 21, a my tutaj mamy 31, no niestety. No i ostatnie paseczek to w miarę popisu, dwójeczki, jedenastki nie mamy, czternastki również, 39 też nie szukamy, no i ostatnia szansa, trzynastka i nic z tego. OC. No dobra, no to podsumowanie jest następujące, kochani. Na mój wkład 32 zł zwróciły się zdrapeczki takie jak Szczęśliwe Linie, ten, jak się nazywał, dolar i Super 7, czyli 3, 8, 10 zł na 32 zł. A to są zdrapeczki przegrane. No w sumie ilościowo 3 wygrały, chociaż to są tylko zwroty. 4 przegrały, no to nie jest aż tak tragicznie, ale większość wiadomo przegrana wkładowo i rzecz jasna ilościowo, ale dobrze, nie jest najgorzej. No można powiedzieć, że test zaliczony zdrapeczek z Ełku. Także dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli ten odcinek. Do usłyszenia w następnym odcinku. To pa pa!